Prosto, prosto.
Ale zajebiście.
I w lewo, dzida.
Ale a tutaj gdzie oni tam zjeżdżali?
No tam jest zjazd.
Gdzie? Tu.
No tam. Tam masz przez te drzewo.
No i co? Chyba się po to tu zebraliśmy, co?
Co?
Żeby to zjechać. Piotrek.
No tak, no pojedziemy zaraz.
No to pakuj się.
Ciekawe na kogo? Andrzej zaraz tu gdzieś pojedzie.